Cieszysz się? Chcesz czy nie chcesz?
No, jak mam piszczeć, jak się czeszę, to chcę. Poza tym mówi, że to jest ładnie.
I to jest bardzo ładne. Ja bardzo lubiłam, jak miałaś krótkie. Ale na pewno jesteś na to gotowa?
No.
Cześć kochani, Therapeutic Mama tutaj. Ina i ja mamy projekt obcinanie jej włosy.
To nie jest wcale mój projekt.
No my mamy projekt. To nie jest projekt artystyczny, ale to jest projekt nasz dzisiejszy, co? Szaleństwo w domu, chłopaki szaleją. Chcesz powiedzieć troszeczkę, dlaczego obcinamy włosy? Bo?
No. No nieważne.
Problem z chłopakami. Grają, bawią się Pikachu i rzucają zabawki, pluszaki na siebie. My kobiety tego nie rozumiemy za bardzo, co? O co? Uciekamy.
Mamo, Luki ciągle mnie bije.
Co? Z pluszakiem?
Tak, ciągle mnie bije.
Przykro mi, ale my teraz obcinamy włosy, musicie się bawić tam. Możesz iść do taty.
Ale tata jest na dole.
Tato leży u siebie w pokoju, leży tam, gdzie ty lubisz z nim leżeć. Idź tam leż z nim na chwilę. Dobra. To robimy timelapse szybkie. Przepraszam. Patrz na mnie.
Ale ładnie.
Będzie bardzo ładne. Okay.
Już?
Prawie. Śliczne masz.
Wow!
Po prostu śliczne.
Ty, ja się czuję, jakbym w ogóle nie musiała czesać.
No, to jest bardzo ładne. Teraz tutaj trochę bardziej ci obcinam, bo tam jest trochę krótsze.
To jest satysfakcjonujące uczucie.
To jest bardzo satysfakcjonujące. I teraz tu masz jeszcze trochę dłużej.
Teraz ja nie mogę nawet kucyku.
To jest śliczne. A teraz weźmiemy suszarkę do włosów i zobaczymy, jakie to jest ładne.
Okej, zobacz. To jest prześliczne.
No, miałam powiedzieć to samo co Noah.
Co? No przestań tak robić?
No.
<gasps> Oh my gosh, I love it, I love it.
<laughs>
I love it. To jest prześliczne. To jest trochę dłużej.
Ja takie też marzyłam.
Śliczne!
Zobacz, to mi się
Kręci!
tak zakręciło do środka.
Oh my gosh, nawet nie musieliśmy nic robić. Podaj mi tą włosy.
To mi się zakręciło tak troszkę do środka.
To jest śliczne.
Ja o takich marzyłam. Tyle, że nie mam rudych. A marzyłam o rudych.
Aha. Powiem ci, dziewczyno, to śliczne wygląda. Okej, i teraz co? Może tam nic, może nic nie musimy robić. To jest śliczne tak, jak jest.
No. No.
I też możesz robić coś takiego. Na przykład taki coś i zapinać to tak. Będziesz miała śliczne.
Mogłabym.
Oh my gosh.
A.
Ja myślę, że to było warto. My z Iną, ja jako matka, ja się czułam taka wredna, naprawdę taka wredna, bo codziennie jak Ina się obudziła, pierwsza rzecz, której mówiłam, ona przyszła ubrana, posprzątała pokój, ale jedyna rzecz, którą ja widziałam, było co?
Włosy.
I co ja mówiłam codziennie?
Czesaj włosy!
Czesaj włosy! Dziewczyno, czesaj włosy! I ona chciała bardzo długie włosy, piękne włosy, tak, ale codziennie to było kałtuny.
Kiedyś miałam takie.
Miałaś, no. I ja jej powiedziałam, słuchaj, zróbmy takie piękne, krótkie i ja obiecuję, że nic nie będę mówić, codziennie krzyczeć, czesaj włosy. I to już były takie nerwy, że już obudziłam się i mówię, kurczę, mi się tak nie chce z tej włosy krzyczeć, żeby ona czesała. <laughs> Ja się tak cieszę! Oh my gosh, ty wyglądasz prześlicznie. To było proste. Nożyczki, suszarka, nic nie musieliśmy robić, żadnego wyprostowania, nic. To jest rewelacyjny pomysł.
No i wiesz co, po prostu jak mi się marzą długie, to po prostu mogę sobie zapuścić. Co?
Nic, nic, sorry, przepraszam. No, mów.
No.
Mów.
Mamo, co?
Nic. Cieszę się dla ciebie, ślicznie wyglądasz. Poczekaj, zrobię zdjęcie.
To widać różnicę, widzisz?
A co, nie lubiłaś, czy co? O.
Nie lubiłam mieć szczerbata, ale jak mi wypadł ten drugi ząb, to jest różnica.
Aha. Wiesz, co Noah mi mówił wczoraj? On mówi, coś. On mówi, mamo, ty masz nieproste zęby. Ja mówiłam, no, ale może tak być? Jestem ładna, tak? On mówi, no tak, i tak jesteś ładna. O, to było słodkie. Kochana, ty jesteś ładna, cierbata, ci z kałtunami w włosach, ci krótkie. Ty jesteś śliczna, nieważne jaki masz. Ale cieszę się, że jest krótkie i już nie musimy czesać. Cieszę się bardzo. Okej, coś jeszcze chcesz powiedzieć? Czy kończymy nasz vlog dzisiaj, jak Ina obcięła włosy?
No dobra, więc bardzo chciałabym mieć nowy pokój.
Dobra. A nie chcesz już się podzielić z chłopakami?
<laughs> Nie.
A pamiętasz, jak miałaś swój pokój sama? I co było? To było też kolejne kłótnie, co? Bo było bałagan. I zabrałam ten pokój z powrotem. I mówiłam, że jak zaczyna sprzątać,
Nie! Powiedziałeś, że za rok mogę znowu mieć ten pokój.
tak, i miejmy nadzieję, że za rok to już będziesz potrafiła. Aha, dokładnie. Mama już się powstała nudna. Mhm. Cały czas. To nie jest. Ja współczuję z tobą. Bycia matka to jest po prostu cały czas powtarzanie te same rzeczy. Sprzątaj pokój, czesaj włosy. A jak ktoś by to robił bez pytania, to mama nie musiałaby o tym cały czas. To pożegnamy się z ludźmi?
No to pa.
O, nawet nie patrzyłaś, jak powiedziałaś pa.
No to pa.
Pokazujemy taty, chodź. Okay. Tato.
Tato?
3, 2, 1.
Zobacz.
<laughs> Zobacz, jaki ładny. Chodź, poprawimy trochę. O, pokaż. Podoba ci się?
No, miałem całkiem na jeża.
Ładny?
Na jeża. Jak już tniesz, to co zostawiałaś sobie pazia?
No bo to jest dziewczynka.
Tak chciałaś?
Tak.
Ale to i tak odrośnie, także na jeża zobaczysz, że jesteś piękna. Włosy czy nie włosy, jesteś po prostu piękna.
Ale ja nie chcę na jeża! Nie wyglądam wtedy ładnie.
No to na łyso.
Nie!
To jest dziwne.
Chłopacy tak mają.
No.
Chłopacy nie mają, niekoniecznie tak mają. Ilia ma długie włosy.
O, kto ma dłuższe włosy, ty czy Ilia? Okej, zobaczymy. Pokazujemy jeszcze babci i Ilia. O, idziemy pokazać New. Chodź. New, zamykajcie oczy. Okej, 3, 2, 1. Zobaczycie.
Co?
<laughs> I na włosy.
A dlaczego Ina ma krótkie? No bo sobie obcięłam. Bo tak chciałam.
Ten pokój.
Chciałam.
O to chodzi z pokojem, co? Taki jest.
Taki.
Taki pokój, no.